Prawdopodobnie nie pamiętasz tego w Pet Simulator X, ale zobaczymy. Przetestujemy twoją pamięć. Odcineczek u Pet Inventory, zostawcie lajka, subskrybujcie jego kanał, zobaczymy, co tutaj się dzieje. O Jezu, to było tak stare, słuchajcie, że może ktoś z was tego nie pamiętać, albo ktoś jest nowym graczem i w Exclusive Shopie były te pety, nie? Do kupienia, ten za 5000 robuxów. A, i te pierwsze upgrade'y, bo wy już może macie, ja też mam wszystko na maksa, więc no ktoś mógł zapomnieć o tych upgrade'ach, jeżeli nie gra, prawda? Cały czas leci w ogóle u mnie otwieranie. Kurka, może kolejny Huge Hacked Cat by się udało zdobyć. Dobra, sprawdźmy, co dalej. O Boże, wulkan, desert, glacier. Kurka, to były czasy. Unlocked all za 200 robuxów. Pamiętacie to? Za robuxy odblokowywanie. Teraz jest za diamenty. Ad hoc enim exist carnales. <laughs> Jezu, ja tego błędu nie widziałem. O, to było, pamiętacie? Najlepszy motyw, żeby farmić sobie diamenty. Piękne czasy. O, pokpety, Jezu. Jezu, jak to było dawno. Szkoda, że ja nie farmiłem tak dużo tych coinsów. Halloweenowy event. Jezu, jakie to było piękne. O, to było super. Ja zawsze robiłem film na ten temat, żeby, wiecie, żeby sobie zrobić te upgrade'y, bo potem ich nie będzie. A i ten prezent, Christmas event. Wow, ale to były czasy. Polub to wideo, jeżeli pamiętasz te wszystkie rzeczy, słuchajcie. Dziękuję jeszcze Nice Beacon za tego pięknego fanarta oraz Darek za kod BROTTV w Fortnite. Dzięki za wsparcie, do zobaczenia.